Jako dziekan Wydziału Budownictwa Politechniki Częstochowskiej serdecznie zapraszam do podjęcia studiów na naszym nowym interdyscyplinarnym kierunku budownictwo z wykorzystaniem automatyki i robotyki. To innowacyjna propozycja, która otwiera wyjątkowe perspektywy zawodowe dla młodych adeptów budownictwa. Kierunek ten został stworzony z myślą o osobach, które pragną wykonywać zawód inżyniera budownictwa, wykorzystując najnowsze osiągnięcia technologiczne, takie jak sztuczna inteligencja, bazy danych czy automatykę i robotykę. To odpowiedź na rosnące potrzeby rynku oraz dynamiczny wzrost nowoczesnych technologii w sektorze budowlanym. Jest to kierunek interdyscyplinarny, w którym wydział realizuje aż osiemdziesiąt jeden procent programu kształcenia, co umożliwia uzyskanie uprawnień budowlanych oraz samodzielnych funkcji technicznych w budownictwie. Uruchomienie tego nowego kierunku stanowi przełomową inicjatywę. Jesteśmy jedynym wydziałem w Polsce oferującym tak unikalny program studiów. To doskonała oferta, by połączyć klasyczne wykształcenie inżyniera z nowoczesną technologią. Nowy kierunek jest realizowany w ramach projektu Politechnika Częstochowska kształci kadrę dla rozwoju gospodarki, który współfinansowany jest przez Unię Europejską, w ramach którego laboratoria na wydziale zostaną wyposażone w najnowsze stanowiska dydaktyczne. Student będzie mógł uczestniczyć między innymi w certyfikowanych szkoleniach, wyjazdach studyjnych oraz płatnych stażach w prestiżowych firmach branży budowlanej. Serdecznie zapraszam do studiowania na kierunku budownictwo z wykorzystaniem automatyki i robotyki. To jest kierunku, który otwiera przyszłość budownictwa realizowanym na Politechnice Częstochowskiej. Dziękuję serdecznie.